Cześć, dzisiaj edytujemy zdjęcie makro, dodajemy kolorów, dodajemy kontrastów, dodajemy ostrości, także zapraszam.
Audio Jungle.
Pozdrawiam, Waldek, kanał Fotomix. Tworzę tutoriale i samouczki, szkolenia dotyczące Photoshopa, Lightrooma i niedługo także fotografii. Zobaczycie, jak tworzyć różne efekty specjalne właśnie oglądając moje filmy. Zapraszam zatem tych, którzy jeszcze nie subskrybują, do subskrybowania mojego kanału, łapki w górę, jeżeli film się będzie podobał. Oczywiście zachęcam do obejrzenia moich wcześniejszych filmów, gdzie zobaczycie bardzo dużo nowych wiadomości dotyczących właśnie obróbki graficznej zdjęć. Są również także mm, filmy, które dotyczą stworzenia grafiki właśnie w Photoshopie, jak i animacji, fajnych napisów. Także zapraszam do oglądania i subskrybowania. Dzisiaj pokażę Wam, jak zedytować zdjęcie makro, a mianowicie mm, jeśli mamy fotkę, nad którą siedzieliśmy, właściwie leżeliśmy w gęstej trawie, a niezbyt nam y, troszeczkę wyszło, dodamy ostrości, dodamy kontrastu, wszystko na warstwach. Zobaczycie, jak to robić, jak je mieszać, y, jak kombinować właśnie z warstwami, żeby uzyskać bardzo fajny efekt, który na pewno Was usatysfakcjonuje i który jest na pewno inny niż wcześniej używaliście. Dlatego zachęcam do obejrzenia. Wskakujemy do Photoshopa i zobaczymy, jak to się robi. Jeśli już mamy robala, którego upolowaliśmy w najdzikszych ostępach naszego bloku, możemy zacząć jego edycję. Tworzymy kopię naszego podstawowego zdjęcia, czyli kontrol J, Command J. Zmieniamy rodzaj warstwy na Vivid Light, czyli światło jaskrawe. Przechodzimy do menu Filter, Other, czyli inne, High Pass, czyli górnoprzepustowy. Lekko przenoszę okno edycyjne z boku. Jak widzicie, jest taki kwadracik. Klikam go mniej więcej w miejscu, gdzie chcę zobaczyć ostrość naszego obrazu i zmieniam opcję promienia, czyli radius.
mocy działania filtra. Możemy preview, czyli podgląd. No w tej chwili, skoro jest Vivid Light, troszeczkę nam to zaburza widoczność, ale myślę, że jak tutaj widzimy, które elementy się przebijają, te będą właśnie wyostrzane na naszym zdjęciu. Klikam OK i już w tej chwili możemy zobaczyć, jak wyostrzyło naszego owada tylko i wyłącznie zrobienie jednej warstwy. Aby zwiększyć działanie tego filtra, yy, można stworzyć po prostu kopię tej warstwy, czyli kontrol J, Command J jeszcze raz i jak zauważycie, wyłączę, włączę i jeszcze ładniej to wszystko wygląda. Kwestia tylko świecących czarnych elementów na korpusie owada. Dlatego tworzymy maskę warstwy, wybieramy pędzel. Jeżeli mamy tutaj kolor biały, to malujemy kolorem czarnym. Nawiasami kwadratowymi dostosowujemy wielkość pędzla do obszaru, jaki chcemy zamalowywać. Opacity sto procent, flow sto procent, chociaż można opacity zmniejszyć do czterdziestu siedmiu i delikatnie wymazuję takie nienaturalne, świecące detale z korpusu owada. I zobaczcie, tak wygląda tylko z jedną warstwą wyostrzenia, tak już wygląda z dwiema warstwami wyostrzenia. Dlaczego nie zrobiłem tego bezpośrednio na jednej warstwie? Po prostu nie ma kontroli. Wtedy już mamy jedną warstwę, którą ewentualnie możemy maską warstwy delikatnie niwelować właśnie poprzez zamalowywanie elementów niechcianych, ale w tym wypadku stworzyłem pierwszą warstwę, która jest ostra i drugą warstwę, którą wyostrzam jeszcze bardziej, ale zamalowując pewne elementy nadal zostawiam je ostre. Także małymi kroczkami, ale do przodu. Ok, czyli mamy już wyostrzoną naszą osę. Nie, to nie jest osa. Wyostrzonego naszego owada. Przechodzimy do opcji Adjustment Layer i wybieramy Curves, czyli krzywe. Łapię za środek, ściągam dosyć mocno w dół. Jak widzicie, zaciemnił się cały obraz. Wybieram lasso i zamalowu-, właściwie zaznaczam kontur owada. Tylko owada. Nogi, skrzydła, korpus, głowotłów właściwie, czułki, tak żeby nie pominąć niczego. I tak to w tej chwili zostawiam. Przechodzę do menu Edit, czyli edycja, Fill, wypełnienie. Pozostawiam tutaj kolor czarny, czyli black. Wciskam OK. Jak widzicie, automatycznie na naszej masce warstwy pojawił się czarny element, czyli nasze zaznaczenie. Przechodzę teraz tutaj właśnie do maski i suwakiem Feather, czyli wtapianie. A wcześniej możemy zrobić kontrol D, Command D, czyli skasować nasze zaznaczenie i jak powiedziałem, wtapianiem Feather rozmazujemy nasz os-, naszą ostrą krawędź dookoła owada. Jak widzicie, teraz jest to dosyć mocno widoczne, ostra krawędź. Dosyć można mocno tutaj to zaznaczyć, praktycznie tak, żeby zlało się z całym tłem. Zamykam okno i zmieniam rodzaj całej warstwy Curves na Soft Light, czyli łagodne światło. I proszę, jaki ładny efekt dostaliśmy właśnie dzięki wykonaniu tego typu myku. Jeszcze raz przechodzę do Adjustment Layer, wybieram Curves, czyli krzywe. Teraz nie działam na kanałach R G B, tylko wybieram kanał niebieski i łapiąc dolną, dolny kwadrat zaznaczenia, przeciągam go troszeczkę do góry, górny kwadrat do dołu. Robię takie S, jak w dodawaniu kontrastu. Jak widzicie, fajnie się to teraz wkomponowało. Zamykam i jeszcze raz Adjustment Layer, Curves, krzywe. Tym razem z kanałów wybieram zielony, czyli green. I tutaj biorąc, łapiąc właściwie za środek, delikatnie przesuwam go do góry, tak aby uzyskać bardziej wyraziste zielenie, a za mocno nie przesadzić, bo tak jak teraz widzicie, to Zieleń jest tragiczna, dlatego należy z tym uważać delikatnie. Myślę, że tak jak teraz możemy zostawić. Zamykam. I co dostaliśmy? Zmianę koloru naszego robala, czyli przechodzimy do pędzla. Kolor czarny, jak mówiłem, skoro tu mamy biały, dostosowujemy wielkość pędzla do malowanego obszaru i zamalowuję. Tutaj możemy opacity dać sto procent. Zamalowuję elementy, które dostały właśnie zafarbu zielonego, a powinny być na przykład tak jak tutaj części odwłoka i nóg pomarańczowe, żółte właściwie. Zmniejszając, zwiększając pędzel nawiasami kwadratowymi, ciągam nawet po czułkach, tak aby kolorystyka pozostała nienaruszona. Zdjęcie makro musi jednak w dużym stopniu, właściwie całkowicie odzwierciedlać oryginał naszego okaza. Ok, i teraz jeszcze raz przechodzimy do naszych Adjustment Layer i wybieramy Vibrance, czyli wtapianie. I tutaj zmniejszamy delikatnie saturację, czyli nasycenie, ale to naprawdę delikatnie, a dodajemy Vibrance, czyli jaskrawości, nawet dość mocno, można jednak saturacji troszeczkę dodać. I proszę, tak nasze zdjęcie wyglądało przed naszą obróbką, tak wygląda po naszych działaniach. Oczywiście przesadziłem tutaj troszeczkę z kolorami, ponieważ jeżeli da się delikatnie, to nie wiem czemu po zrenderowaniu praktycznie, jeżeli przesuwam suwakami, jest to bardzo mało widoczne, dlatego zalecam troszeczkę mniej, mniejsze właściwie ustawienia suwaków podczas gdy będziecie edytować swoje własne zdjęcia. Dziękuję za obejrzenie. Jak film się podobał, łapka w górę. Kilka prostych ruchów, kilka prostych warstw i zdjęcie o wiele przyjemniejsze w odbiorze niż było na samym początku.
Tych, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, zapraszam do subskrypcji, łapka w górę, jeśli film się podobał. Odsyłam do moich wcześniejszych filmów, wiele jest także rzeczy związanych z edycją obrazu, edycją kolorów. Także obejrzyjcie, zasubskrybujcie, załapkujcie i zakomentujcie. I do następnego poniedziałku. Pozdrawiam. Cześć.